Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i ci pokażę wam nietypowe budynki w różnych krajach. Część piąta. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Udostępnijcie ten film, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! W Holandii znajdują się domy w kształcie sześcianu. Na Węgrzech umiejscowiona jest Bastyja Rybacka. W Meksyku położony jest dom Nautilus. W Korei Północnej zlokalizowany jest hotel w kształcie statku. W Emiratach Arabskich usytuowana jest wieża kapitałowa. We Francji mieści się Pałac Bąbelków. W USA stoi budynek w kształcie psa. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę miłego dnia, pozdrawiam, trzymać się. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!